Czy polska konstytucja stoi ponad prawem Unii Europejskiej? Trybunał Konstytucyjny już w dwa tysiące piątym roku jasno to określił. Pod przewodnictwem Marka Safjana orzeczono, że Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej jest najwyższym prawem w kraju. A co w przypadku konfliktu z unijnymi regulacjami? To wszystko znajdziesz w tym filmie. Zapraszam do oglądania i komentowania.
Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku, gdzie omawiam moje postulaty programowe. Dzisiaj porozmawiamy o postulacie suwerenność. Zgodnie z konstytucją prezydent stoi na straży suwerenności oraz bezpieczeństwa państwa. I nie mam głębokiego przekonania, że poprzedni prezydenci wywiązywali się z tego obowiązku w sposób właściwy. Oddaliśmy Unii Europejskiej bardzo dużo kompetencji. W coraz większej liczbie spraw nasze polskie władze nie mają nic do powiedzenia, musimy robić tylko to, co każe nam Unia Europejska. Również uważam, że polska polityka zagraniczna bardzo często nie jest prowadzona w polskim interesie, że polscy rządzący dbają często o interes innych państw, na przykład Ukrainy, czasem Stanów Zjednoczonych, Niemiec, a nie o interes Polski. To się musi zmienić. Przede wszystkim polskie interesy. Prezydent ma obowiązek dbać przede wszystkim o suwerenność państwa polskiego oraz o polskie interesy w polityce międzynarodowej. Pierwszym obszarem, o który trzeba bardzo zadbać, jest utrzymanie prymatu polskiej konstytucji nad prawem unijnym. To jest rzecz, która powinna być absolutnie oczywista i przez nikogo nie kwestionowana. Niestety obecnie powstaje mnóstwo zabiegów zmierzających do tego, żeby uznać, że prawo Unii Europejskiej jest ważniejsze od polskiej konstytucji. Teraz zobaczcie, jak to wygląda zgodnie z polskim prawem, które w Polsce jest oczywiście najważniejsze. No, mamy artykuł ósmy, ustęp pierwszy naszej konstytucji, gdzie jest napisane: Konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej. Podobnie mamy w preambule do Konstytucji, gdzie, gdzie jest napisane: my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, ustanawiamy Konstytucję Rzeczypospolitej jako prawo podstawowe dla państwa. Więc jeżeli z naszej Konstytucji wynika, że ona jest najwyższym prawem, no to nic nie może stać powyżej polską Konstytucją. Zgodnie z hierarchią źródeł prawa w Polsce na samej górze mamy Konstytucję, potem są ratyfikowane umowy międzynarodowe, ustawy, rozporządzenia i dopiero jakieś inne akty prawa miejscowego. Natomiast żadna umowa międzynarodowa nie może być ważniejsza od polskiej konstytucji. I mamy to potwierdzone w wielu wyrokach Trybunału Konstytucyjnego w ciągu ostatnich dwudziestu lat. I te wyroki były wydawane przez różne składy sędziowskie w różnej sytuacji politycznej, ale zawsze polski Trybunał Konstytucyjny podkreślał to samo. Mamy wyrok z jedenastego maja dwa tysiące piątego roku pod przewodnictwem Marka Safjana. Trybunał Konstytucyjny stwierdził, że przystąpienie Polski do Unii Europejskiej nie podważa statutu Konstytucji jako najwyższego prawa Rzeczypospolitej Polskiej.
I w razie kolizji norm pomiędzy tymi systemami, to do suwerennej decyzji Rzeczypospolitej należy albo dokonanie zmiany w Konstytucji, albo zmiana regulacji unijnych, albo wystąpienie z Unii Europejskiej. Są tylko takie trzy możliwości. Czyli jeżeli Unia Europejska nakazuje nam coś, co jest sprzeczne z polską konstytucją, to albo zmieniamy konstytucję, albo zmieniamy Unię Europejską, albo z niej występujemy. Nie ma czwartej możliwości, że uznajemy, że konstytucja jest mniej wartościowa od prawa międzynarodowego. Mamy też trybuna, wyrok Trybunału z szesnastego listopada dwa tysiące jedenastego roku, gdzie jest napisane, że wykładnia przyjazna dla prawa europejskiego ma swój kres i nie może prowadzić do rezultatów sprzecznych z wyraźnym brzmieniem norm konstytucyjnych. No i mamy też wyrok z siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, który rozwiewa wszelkie wątpliwości, z którego dowiadujemy się, że za niezgodne z konstytucją uznaje się te przepisy europejskie, w zakresie których organy unijne działają poza granicami kompetencji przekazanych przez Polskę, czy też uprawniające sądy krajowe do pomijania przepisów konstytucji lub orzekania na podstawie uchylonych norm. Więc jeżeli jakieś prawo europejskie nie wynika z tego, że my te kompetencje przekazaliśmy do Unii Europejskiej, jeżeli Unia Europejska uzurpuje sobie jakieś uprawnienia, to to jest po prostu niezgodne z polskim konst-, polską konstytucją i nie mamy żadnego obowiązku się do tego stosować. Nie jest to żaden wyjątek w Europie, że tylko my, Polacy, uważamy, że polska konstytucja jest ważniejsza niż prawo unijne. Mamy wiele innych wyroków z wielu różnych państw. Mamy wyrok włoskiego Sądu Konstytucyjnego, który mówi, że prawo konstytucyjne włoskie jest ważniejsze od unijnego. Mamy z dwa tysiące szóstego roku litewski Trybunał Konstytucyjny, że prawo unijne ma pierwszeństwo nad zwykłymi ustawami, ale nie nad konstytucją Litwy. Sąd Konstytucyjny Czech, dwa tysiące szósty rok, dokładnie to samo. Francuska Rada Stanu, czyli odpowiednik takiego trochę naszego Naczelnego Sądu Administracyjnego, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku uznał, że zasada pierwszeństwa prawa wspólnotowego nie może podważać francuskiej konstytucji. Czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, rumuński Trybunał Konstytucyjny również to samo. Takie same wyroki mamy w Niemczech, w Hiszpanii, w Danii, w wielu państwach europejskich. Co oznacza, że jest zupełnie oczywiste dla prawie wszystkich państw europejskich, że ich konstytucja jest ważniejsza niż prawo międzynarodowe. I to jest po prostu obiektywne, nie da się stwierdzić inaczej, to wynika wprost z przepisów, to wynika wprost z wyroków Trybunałów Konstytucyjnych, nie tylko w Polsce i za granicą. Natomiast co nie wynika wprost z przepisów? No pierwszeństwo prawa unijnego nad prawem krajowym, bo ta zasada nie wynika bezpośrednio z traktatów, ona się wzięła z orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czyli ona została wyinterpretowana z prawa, ale wprost nie jest napisane w prawie, że przepisy unijne są ważniejsze od przepisów krajowych. Za to w prawach, w konstytucjach państw członkowskich jest wprost napisane, że konstytucja jest ważniejsza niż prawo unijne. Z tego powodu jest niezwykle ważne, żeby prezydent, troszcząc się o suwerenność państwa polskiego, zatroszczył się o to, żeby konstytucja dalej była najważniejszym źródłem prawa w Polsce i żeby nikomu nie przyszło do głowy podważać polskiej konstytucji tylko dlatego, że Unia Europejska ma na jakikolwiek temat inne zdanie. Jako prezydent przypilnuję tego, żeby polska konstytucja dalej była najważniejszym aktem prawa w Polsce. Ponieważ prezydent ma konstytucyjny obowiązek stania na straży suwerenności państwa polskiego, rozumiem, że prezydent powinien sprzeciwiać się dalszemu oddawaniu kompetencji krajowych Unii Europejskiej, dalszemu pozbawianiu Polski suwerenności w Unii Europejskiej. I to jest niezwykle ważne właśnie w tym momencie, ponieważ w Unii Europejskiej trwają prace nad zmianą traktatów unijnych. One trwają już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego pracę zakończyła konferencja w sprawie przyszłości Europy, której owocem była, było sprawozdanie zawierające czterdzieści dziewięć propozycji reform Unii Europejskiej. I co zawierają te propozycje? Ich jest oczywiście bardzo dużo, wymienię tylko te najważniejsze. Więc pierwsza rzecz to rezygnacja z zasady jednomyślności, czyli sprawa weta. Już teraz Polska w wielu sprawach nie miała prawa weta, ale dalej w wielu kluczowych mamy prawo weta. No i problem polega na tym, że Polska nie korzysta z tego prawa weta, nie wiem dlaczego, natomiast powinna. Natomiast na wypadek, gdyby wreszcie pojawiły się w Warszawie rządy, które dbają o interes Polski, a nie innych państw europejskich, to ważne jest, żebyśmy to prawo weta w Polsce mieli, natomiast Unia Europejska chciałaby nas tego prawa weta pozbawić. Dalej, chcą utworzyć nowe, wyłączne kompetencje Unii Europejskiej w zakresie ochrony środowiska i różnorodności biologicznej, a także w zakresie negocjacji w sprawie zmiany klimatu. Jeżeli to przejdzie, to my w Polsce już nic nie będziemy mieli do powiedzenia w sprawie ochrony środowiska oraz klimatu. Jest olbrzymie ryzyko, że Niemcy nam zaugorują całe rolnictwo, bo powiedzą, że to jest dobre dla klimatu i dla naszego środowiska, że zamkną nam wszystkie fabryki, wszystkie huty, nie będziemy emitować już żadnego dwutlenku węgla, przesiądziemy się na rowery, a domy nie wiem czym będziemy ogrzewać, jeżeli oddamy te kompetencje tym wariatom od Planeta Płonie z Brukseli. Więc to jest kolejna niezwykle groźna propozycja. Dalej, chcą uzyskać kompetencje wprawdzie dzielone, czyli część tych kompetencji miałyby kraje członkowskie, a część Unia Europejska, w zakresie zdrowia publicznego oraz ochrony i poprawy zdrowia ludzkiego. I to jest również bardzo niebezpieczne. Pamiętamy, co się działo w trakcie wirusa. Ja bardzo bym nie chciał, żeby cokolwiek do powiedzenia w sprawach jakichś przyszłych epidemii, jakiegokolwiek wirusa w Polsce mieli do powiedzenia urzędnicy brukselscy, którzy doprowadzili do tego, że jakieś miliardy trafiły do koncernów farmaceutycznych, kupowali szczepionek na potęgę, kiedy nikt ich nie chciał i nie chciałbym, żeby wprowadzali w Polsce tego rodzaju różne ograniczenia, przymusy czy cokolwiek innego. Dalej, chcieliby, żeby Unia miała jeszcze więcej kompetencji w zakresie energetyki, spraw zagranicznych, bezpieczeństwa zewnętrznego, obronności, polityki dotyczących granic zewnętrznych. Czyli jeżeli pozwolimy na to, żeby oni mieli jeszcze więcej kompetencji w zakresie obrony naszej granicy, To może się okazać, że polska granica z Białorusią będzie tak samo chroniona jak włoska, włoskie wybrzeże. To znaczy, że będzie tam przypływał kompletnie kto chciał i miejscowi nic nie będą z tym robili. Ja wolałbym, żeby Polska miała dalej prawo do obrony swojej własnej granicy. Dalej, obowiązek przyjęcia waluty euro przez wszystkie kraje członkowskie. O tym, dlaczego to jest zły pomysł, powiem jeszcze dalej. Utworzenie Unii Obronnej, obejmującej jednostki wojskowe pod dowództwem operacyjnym Unii Europejskiej. I państwa członkowskie miałyby zapewnić jedynie dodatkowe zdolności. Utworzenie zintegrowanej Europejskiej Unii Energetycznej, uproszczenie procedury zawieszania w prawach członka tych państw, które naruszają wartości unijne, takie jak praworządność, demokracja, wolność, prawa człowieka czy równość. Czyli gdyby to przeszło, mogłoby się okazać, że jeżeli Polska nie wpisze na przykład prawa niezgodnego z polską konstytucją do tego, żeby homoseksualiści adoptowali dzieci, no to wtedy Polska jest zawieszana w prawach Unii Europejskiej. Albo jeżeli ktoś w Brukseli, tak jak poprzednio, stwierdzi, że w Polsce to jednak nie ma praworządności, to Polska znowu traci wszelkie uprawnienia z bycia w Unii Europejskiej. Albo na przykład demokracja. Jak się okazuje, w Rumunii jest teraz demokracja, bo jeden z kandydatów został wykluczony, ale gdyby go nie wykluczyli, to jak rozumiem, w Rumunii nie byłoby demokracji według Unii Europejskiej. No i wtedy znowu Rumunia miałaby problemy. No jeszcze kilka jest zmian, natomiast te są najbardziej istotne. I teraz sami widzicie na pierwszy rzut oka, że te zmiany drastycznie ograniczają polską suwerenność, że sprawiają, że Polska będzie prawie nic już nie miała do powiedzenia na temat tego, co się dzieje w Polsce. Na to na przykład mamy dziewięciu polskich europosłów, którzy to poparli. Róża Thun, Marek Balt, Marek Belka, Robert Biedroń, Włodzimierz Cimoszewicz, Łukasz Kohut, Bogusław Liberadzki, Leszek Miller oraz Sylwia Spurek, którzy wszyscy dostali się w dwa tysiące dziewiętnastym roku do Parlamentu Europejskiego z list Koalicji Europejskiej. I niestety to, że w Polsce tylko dziewięciu europosłów za tym zagłosowało, nie znaczy, że ten pomysł nie jest popularny na Zachodzie. Jest bardzo popularny w Niemczech. Opowiadał się za tym Olaf Scholz, opowiadała się oczywiście Ursula von der Leyen i my musimy zrobić wszystko, żeby te traktaty nie weszły w życie. To jest oczywiście decydująca rola prezydenta. Jeżeli będę prezydentem, nie ma mowy na jakąkolwiek zmianę traktatów unijnych. Nie oddamy Unii Europejskiej ani odrobiny polskiej suwerenności. Suwerenność wymaga też posiadania własnej waluty, nad którą ma się jakąkolwiek kontrolę, czyli w tym momencie polskiego złotego. Jeżeli zrezygnujemy z polskiego złotego, jeżeli Polska przyjmie walutę euro, to stracimy wpływ na to, co się dzieje z naszą walutą i pod kątem nie tylko prawnym, suwerennościowym, ale również gospodarczym, ekonomicznym Polska na tym bardzo straci. Żeby przyjąć euro, trzeba spełniać kryteria konwergencji i w tym momencie Polska ich nie spełnia, więc na ten moment nie ma mowy o dołączeniu do, do strefy euro, ponieważ nie spełniamy warunków formalnych. Jakie to są kryteria?
No pierwszy, że inflacja nie może być większa niż półtora procent od średniej poziomu cen obliczonego w państwach z najniższą inflacją. W tym momencie ona za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok w Polsce wyniosła sześć przecinek jeden i była dwa przecinek osiem punktów procentowego za wysoka, w związku z czym tego kryterium nie spełniamy. Drugie kryterium, deficyt poniżej trzech procent P K B i dług poniżej sześćdziesięciu procent i tego pierwszego kryterium również nie spełniamy. Mamy w tym momencie deficyt budżetowy dużo powyżej trzech procent, a nasz dług publiczny według metodologii unijnej to zaraz bez problemu przekroczy te sześćdziesiąt procent, więc tego również nie spełniamy. Następnie musimy być w systemie E R M dwa przez co najmniej dwa lata. Nie jesteśmy w tym systemie i żeby do niego w ogóle wejść, to jest czas, kiedy to jest taki okres próby jakby przed przyjęciem waluty euro, kiedy kurs waluty musi być stabilny. Żeby do niego wejść, musimy najpierw spełnić te poprzednie kryteria. No i czwarte kryterium, że długoterminowe stopy procentowe mogą być większe naj-, co najwyżej o dwa punkty procentowe od średniej dla trzech państw euro z najniższymi stopami procentowymi. No i one teraz w Polsce mamy pięć przecinek sześć, no a powinno być cztery przecinek osiem maksymalnie, więc tego czwartego kryterium również nie spełniamy. Więc w tym momencie nie spełniamy żadnego z czterech kryteriów i formalnie nie jesteśmy w stanie na szczęście dołączyć do strefy euro, ale pamiętajmy, że nie takie rzeczy się działy. Grecy z pomocą różnych firm konsultingowych majstrowali przy swoich statystykach po to, żeby móc wejść do strefy euro. Innymi słowy, fałszowali swoje dane gospodarcze, dzięki czemu weszli do strefy euro, za co potem zapłacili bardzo wysoką cenę, łącznie z tym wielkim kryzysem finansowym w Grecji. Więc gdyby ktoś bardzo chciał, to byłby w stanie nasze tutaj statystyki trochę pozmieniać, tak żebyśmy nagle zaczęli je spełniać, ale miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Natomiast gdybyśmy w teorii już teraz albo niedługo zaczęli spełniać te kryteria, to dlaczego nie powinniśmy wejść do strefy euro? Zacznę od rzeczy absolutnie oczywistej, podstawowej, teoretycznej. Sam pomysł strefy euro wziął się z teorii optymalnych obszarów walutowych, za które nawet ktoś dostał Nobla, natomiast Unia Europejska nie spełnia i nie spełniała nigdy kryterium, żeby zostać uznana za optymalny obszar walutowy. Żeby ona była tym optymalnym obszarem walutowym, musi składać się z państw, których gospodarki są bardzo podobne i reagują bardzo podobnie. No i w tym momencie kompletnie tak nie jest. Znaczy Unia Europejska ma mnóstwo gospodarek. Są takie gospodarki y, krajów północy, Szwecja y, czy, czy, czy Niemcy, Holandia. Są zupełnie inne gospodarki krajów południa. Jeszcze inaczej zupełnie rozwijają się kraje Europy Środkowo-Wschodniej i nie ma ekonomicznego żadnego powodu, żeby te wszystkie tak różne obszary gospodarcze, mające swoje no, lokalne, bieżące problemy i wyzwania, miały jedną walutę z jedną stopą procentową. No ale zobaczmy, do czego doprowadziło przyjęcie waluty euro przez poszczególne kraje, bo to nie jest tak, że każdy na tym, że jest członkiem strefy euro, zarabia. Wręcz przeciwnie, większość państw po prostu na tym traci.
Mamy badanie profesora Michała Brzozy-Brzeziny z S G H U, który stwierdził, że gdyby Polska od początku dwa tysiące siódmego roku należała do strefy euro, to w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące jedenastego, to jest ten czas tych kryzysów, zarówno inflacja, jak i tempo wzrostu gospodarczego podlegałyby znacznie większym wahaniom i nie unik-, nie uniknęlibyśmy kilkuprocentowego spadku polskiego P K B, bo to właśnie kurs polskiego złotego był wtedy głównym stabilizatorem naszej polskiej gospodarki. No i zobaczmy, jak to się skończyło dla państw, które niestety przyjęły walutę euro i zobaczcie, co się z nimi stało po tym kryzysie. Porównajmy P K B państw unijnych, które przyjęły euro pomiędzy dwa tysiące ósmym i dwa tysiące piętnastym, czyli co się stało z P K B tych państw między rokiem dwa tysiące ósmym i rokiem dwa tysiące piętnastym. Cypr spadek o dwadzieścia osiem procent, Estonia spadek o sześć procent, Finlandia o osiemnaście procent, Grecja o czterdzieści pięć procent, Hiszpania o dwadzieścia sześć procent, Łotwa dwadzieścia trzy procent, Portugalia dwadzieścia cztery procent, Słowenia dwadzieścia dwa procent, Włochy dwadzieścia trzy procent. Co oznacza, że te państwa w roku dwa tysiące piętnastym było o kilkadziesiąt procent biedniejsze niż jeszcze w roku dwa tysiące ósmym. I jedną z przyczyn, dla których te gospodarki tak upadły, było to, że nie miały swoich walut, tylko miały swoją, miały wspólną walutę euro. I zobaczmy, że to są zarówno małe państwa, takie jak Estonia, jak i wielkie gospodarki, jak i Włochy. No Włochy to są szczególnym przypadkiem. Włosi jeszcze w latach dziewięćdziesiątych byli bogatsi od Niemców. Rozumiecie to? Włosi byli bogatsi od Niemców. Wtedy przyjęły strefę euro, no i Niemcy dalej się rozwijali, ale powolnie. No a Włosi niestety zaczęli się zwijać. Istnieje też przekonanie, że wejście do strefy euro w jakiś sposób dyscyplinuje rządy i sprawia, że dług publiczny jest trzymany w ryzach. Co oczywiście również jest nieprawdą. Są przykłady państw, widzicie tutaj na wykresie, które przyjęły stre-, walutę euro, natomiast po przyjęciu waluty euro ich dług po prostu eksplodował i rósł znacznie szybciej niż zadłużenie Polski. Nie da się też stwierdzić, że P K B rośnie dzięki przyjęciu strefy euro szybciej. Wspólna waluta nie gwarantuje też, wbrew pozorom, niskiej inflacji. Przed w dwa tysiące dwudziestym drugim roku inflacja w Polsce wyniosła piętnaście przecinek siedem, a w krajach strefy euro, takich jak Słowacja, Estonia, Litwa, Holandia, kolejno trzynaście przecinek sześć, dwadzieścia cztery przecinek jeden, dwadzieścia dwa i pół oraz siedemnaście przecinek jeden. Co znaczy, że były kraje strefy euro, które po prostu miały dużo wyższą inflację niż Polska. I wróćmy do tego, że przyjęcie strefy euro w żaden sposób nie gwarantuje jakiegoś wyższego wzrostu gospodarczego. Porównajmy tu Polskę do Słowacji. Polska ze Słowacją miały w dwa tysiące dziewiątym roku podobną sytuację gospodarczą i wtedy to pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego Słowacja przyjęła walutę euro, no a Polska oczywiście nie. No i zobaczmy, jak zmieniła się Polska i Słowacja od tego dwa tysiące dziewiątego roku. Po dwunastu latach P K B Słowacji stanowiło sześćdziesiąt dziewięć przecinek cztery procent średniej unijnej i był niższy niż w dwa tysiące dziewiątym roku, co oznacza, że P K B Słowacji liczone w porównaniu do całej Unii Europejskiej spadło, to znaczy cała Unia Europejska rozwija się od tamtego czasu szybciej niż Słowacja. No a w Polsce wzrosło do siedemdziesięciu siedmiu procent średniej unijnej. Spójrzmy na zadłużenie. W dwa tysiące ósmym roku Słowacja miała niższy niż Polska stosunek długu do P K B, on wynosił dwadzieścia osiem przecinek sześć, a w tym czasie dla Polski to było czterdzieści sześć przecinek osiem. Idziemy dwanaście lat do przodu i co się dzieje? Polski dług wzrósł niewiele do pięćdziesięciu trzy przecinek osiem procent, natomiast dług Słowacji eksplodował do sześćdziesiąt dwa przecinek dwa procent P K B. Bezrobocie. W dwa tysiące ósmym Słowacja dziewięć procent, Polska siedem procent, a po dwunastu latach Słowacja aż sześć i pół procent, a Polska tylko dwa przecinek dziewięć procent. No i P K B per capita z uwzględnieniem parytetu siły nabywczej jako procent średniej unijnej, ta sama sytuacja co w zwyczajnym P K B. Na Słowacji w dwa tysiące ósmym roku było siedemdziesiąt dwa i pół procent średniej unijnej, a w Polsce zaledwie pięćdziesiąt sześć procent, ale już po dwunastu latach na Słowacji to było sześćdziesiąt dziewięć procent, czyli spadło, o czym już mówiłem, a w Polsce wzrosło do siedemdziesięciu siedmiu procent P K B. Co oznacza, że w zasadzie we wszystkich statystykach gospodarczych przez ostatnie dwanaście lat Polska rozwija się znacznie lepiej niż Słowacja, która przyjęła stre-, walutę euro. Mamy lepsze bezrobocie, lepsze zadłużenie, lepszy wzrost gospodarczy, czyli pod każdym względem Polska rozwijała się znacznie szybciej. Wracam do tego, że na strefie euro zarabia naprawdę niewiele państw strefy euro, a cała reszta dopłaca do tego biznesu. Zgodnie z raportem Centrum Polityki Europejskiej we Fryburgu w Niemczech z lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku tylko trzy państwa zyskały na wprowadzeniu wspólnej waluty. Te państwa to Niemcy, Holandia oraz Grecja, która tam wahała się w okolicy zero. Natomiast pozostałe państwa traciły, najwięcej stracili Włosi oraz Francuzi. Podsumowując, jako prezydent będę stał na straży suwerenności i bezpieczeństwa państwa polskiego. Nie zgodzę się na oddanie Unii Europejskiej kolejnej polskich kompetencji. Utrzymam prymat konstytucji nad prawem unijnym oraz polską walutę euro. Będę dbał przede wszystkim o polskie interesy, zarówno w polityce zagranicznej, jak i akceptując różnego rodzaju umowy międzynarodowe. Nie zgodzę się na to, żeby polski rząd, niezależnie od tego, kto będzie premierem, dbał bardziej o interesy innych państw albo Unii Europejskiej niż o interesy Polski. Dla mnie najważniejsze będą polskie interesy oraz polska suwerenność.